Usłyszałam ostatnio od mojej mamy, która ma lat 68, że w środku czuje się bardzo młoda, a w lustrze widzi kogoś znacznie starszego i nie poznaje samej siebie. To częste uczucie. Duchem młoda, ale skóra nie nadąża. Dlatego nagrywam ten film, żeby dać Ci konkretny plan działania, jak kompleksowo zadbać o skórę dojrzałą 50+, żeby wyglądać na zewnątrz tak, jak czujesz się w środku. Co się stało z Twoją skórą, że jest inna niż dawniej? Dlaczego nagle widzisz w lustrze inną twarz niż kilka lat temu? Wyobraź sobie, że biegniesz z górki. Na początku kontrolujesz każdy krok, ale z każdym metrem przyspieszasz, aż w końcu nie da się już zatrzymać. Tak właśnie wygląda starzenie się skóry po 50. Proces, który zaczyna się powoli, ale potem nabiera rozpędu. Od mniej więcej 30 roku życia produkcja kolagenu spada, a po menopauzie przyspiesza to dramatycznie. Badania pokazują, że w ciągu pierwszych 5 lat po menopauzie kobieta traci aż 30% kolagenu w skórze. Potem ubywa go kolejne 2% rocznie. Do tego dochodzi degradacja włókien elastyny, czyli elastoza, przez co skóra traci sprężystość i zaczyna być luźniejsza w dotyku. Po 50 roku życia gruczoły łojowe zwalniają produkcję sebum, skóra gorzej zatrzymuje wodę, staje się bardziej sucha i bardziej wrażliwa. Mniej melanocytów sprawia, że cera wygląda na bladą i cienką, a jednocześnie pojawiają się ciemniejsze plamy i przebarwienia. A do tego wszystkiego regeneracja skóry jest znacznie wolniejsza niż wtedy, gdy miałaś 20 lat. Brzmi ponuro? Wcale nie musi tak być, bo skoro każda z nas przechodzi ten sam proces, to można ułożyć mądry plan pielęgnacji skóry dojrzałej i spowolnić tempo zmian. Zacznijmy od tego, co możesz zrobić samodzielnie, w domu, jeszcze zanim sięgniesz po zabiegi. Domowa pielęgnacja to fundament zdrowej, dojrzałej skóry. To codzienne drobiazgi robią większą różnicę niż nawet najlepszy zabieg w gabinecie raz na kilka miesięcy. Ale uwaga, pielęgnacja musi być mądra, inaczej efekty będą znikome. Od czego zacząć po 50? Najpierw od filtrów UVA i UVB. Jeśli do tej pory nie byłaś konsekwentna, czas to zmienić. Filtr działa podwójnie. Chroni Twój kolagen przed dalszym rozpadem i blokuje powstawanie nowych przebarwień. Co więcej, badania pokazują, że regularne stosowanie filtru UV nie tylko zatrzymuje uszkodzenia, ale wręcz pozwala skórze się naprawić. Plamy mogą zblednąć, a koloryt się wyrówna. Więcej o kremach z filtrem znajdziesz tutaj. Drugi filar to retinoidy, retinol lub retinal. Szczególnie polecam retinal. Jest równie skuteczny, a przy tym łagodniejszy. Retinoidy to absolutny top dla pielęgnacji skóry dojrzałej w kosmetykach. Pobudzają fibroblasty do produkcji kolagenu i elastyny, spłucają zmarszczki, wyrównują strukturę i rozjaśniają przebarwienia. Efekt? Kompleksowe odmłodzenie. O tym, jak stosować retinoidy, dowiesz się z tego filmu, zapisz go na później. Trzeci i ostatni filar to witamina C na przebarwienia skóry, szczególnie w formie serum. Dla skóry 50+ to świetna broń na szarość i przebarwienia, które często pojawiają się właśnie w tym wieku. Film o witaminie C ze szczegółowym omówieniem znajdziesz tutaj. Moim zdaniem filtry UV Retinoidy, witamina C to trio, od którego powinna zacząć każda dojrzała cera. Jasne, warto też mieć w arsenale peptydy, niacynamid, kwasy AHA, BHA, kwas hialuronowy, ceramidy czy skwalan, ale to dodatki, a nie podstawa. Czy są konkretnie kosmetyki z tymi składnikami, które polecam? Napisałam e-książkę Zrozumieć Kosmetyki, w której znajdziesz aż 140 poleceń najlepszych kosmetyków na każdą kieszeń. I to nie tylko serum z witaminą C, ale też kremy z filtrem, kremy na dzień, kremy pod oczy, peelingi, toniki. A oprócz tego jest tam tona wiedzy o kosmetykach, z której będziesz mogła czerpać do końca życia. Zajrzyj do linku w opisie i dowiedz się więcej. Jednak uwaga! Nawet jeśli będziesz miała najlepsze kosmetyki, to wciąż musisz mieć realne oczekiwania względem tego, co mogą zrobić dla cery dojrzałej. Przede wszystkim żaden krem czy serum nie da efektu chirurgicznego liftingu twarzy. Efekty kosmetyków, które mają na opakowaniu słowo lifting, są znacznie bardziej subtelne niż zabiegi. Po drugie, efekty po kosmetykach, oprócz tego, że są subtelne, to są odłożone w czasie. Kosmetyki mają poprawić nawilżenie, przez to zmarszczki mniej widać, mogą lekko rozjaśnić przebarwienia, wygładzić teksturę, spowolnić powstawanie nowych zmarszczek, ale nie zetrą, nie wymażą lat z twarzy. To ważne, by mieć realistyczne podejście i nie wyrzucić kosmetyku po tygodniu, dlatego że nie działa. Działa, ale stopniowo. Pielęgnacja to maraton, a nie sprint. Po trzecie, nie myl efektów, które dają kosmetyki, z wygodą korzystania. Co mam na myśli? Jeśli krem ładnie pachnie i łatwo się rozprowadza, to nie znaczy wcale, że jest skuteczny. No dobra, kosmetyki mamy omówione. A czy jest coś jeszcze, co możesz zrobić w domu, co odmłodzi Twoją cerę? Musimy porozmawiać o urządzeniach do domowej pielęgnacji. Rynek zalewa masa gadżetów. Rollery jadeitowe, masażery mikroprądowe, urządzenia RF, ultradźwięki, maseczki LED. Czy to wszystko w ogóle działa? W większości przypadków niestety efekty są minimalne w porównaniu do profesjonalnych zabiegów. Rollery i masażery manualne dają przyjemność, poprawiają krążenie na chwilę, ale nie zlikwidują chomików. Urządzenia typu Home RF, czyli radiofrekwencja, czy HIFU, ultradźwięki w wersji domowej zwykle mają o wiele słabszą moc niż sprzęt w gabinecie, więc i efekty są znikome. Na duże zwiotczenie skóry praktycznie nie podziałają. Jednak uwaga, jest pewien wyjątek. Moim zdaniem warto zainteresować się maskami LED. Fototerapia LED zyskała sporo badań. Czerwone i podczerwone światło o odpowiedniej długości fali stymuluje fibroblasty do produkcji kolagenu i może poprawiać drobne zmarszczki oraz koloryt skóry. Oczywiście efekty są subtelne i potrzeba regularności, ale jeśli lubisz takie gadżety, to lampa LED jest najbliższa spełnienia obietnic. Więcej o maskach LED opowiadam w tym filmie. Zapisz go na później. Oprócz urządzeń do twarzy i kosmetyków możesz jeszcze wziąć sprawy w swoje ręce I wykonywać masaże twarzy lub ćwiczenia mięśni twarzy. Masaż pobudza krążenie i przepływ limfy, więc skóra wygląda świeżej, a poranne worki pod oczami szybciej znikają. Masaż rozluźnia też napięte mięśnie, na przykład między brwiami, co potrafi chwilowo wygładzić rysy. No i bonus, lepsze ukrwienie sprawia, że kosmetyki wchłaniają się skuteczniej. Jednak z drugiej strony nie liczmy, że masaż usunie głębokie zmarszczki czy podniesie opadające policzki trwale. Nie. Tak nie będzie. Mimo tego uważam, że warto go wdrożyć do swojej rutyny 2-3 razy w tygodniu. Jeśli chcesz zobaczyć, jak zrobić taki masaż twarzy, to zajrzyj do tego filmu. Ćwiczenia mięśni twarzy, czyli joga twarzy, to kolejny element domowej pielęgnacji. Badania właśnie na kobietach dojrzałych, 50+, pokazują, że takie ćwiczenia wykonywane regularnie mogą ująć kilka lat z tego, na jaki wiek są postrzegane. Zalety ćwiczeń są darmowe. Można je wykonywać w dowolnym momencie. Po trzecie, działają. A jakie są wady? Są subtelnym dodatkiem i nie zastąpią zabiegów. Trzeba je wykonywać długo i regularnie, żeby zobaczyć pierwsze efekty. Po trzecie, trzeba się ich nauczyć. Dla ułatwienia nagrałam film z 10-minutowym zestawem ćwiczeń krok po kroku. Dodaj go do listy na później i spróbuj sama. A teraz niespodzianka. Kosmetyki, urządzenia, masaże i joga twarzy to wciąż nie wszystko, co możesz zrobić dla swojej cery w domu. Czas, żebyśmy porozmawiali o suplementach. Suplementacja w domu odpowiednimi preparatami to kolejna cegiełka, którą warto rozważyć dla zdrowszego wyglądu. Z suplementami jednak trzeba uważać, żeby nie przyjmować byle czego w ciemno i w sposób, który miałby zaszkodzić Twojemu zdrowiu. Dlatego to ważne, żeby przyjmowanie każdego suplementu omówić ze swoim lekarzem na żywo, a nie kierować się wyłącznie YouTube'em. Poza tym wybieraj przebadane produkty dobrej jakości, bo rynek suplementów w Polsce jest słabo regulowany. Po trzecie, suplement to powinien być tylko dodatek, taka mała cegiełka, a nie fundament działań anti-aging. Ale do rzeczy. Jakie suplementy na wygląd polecam dla osób dojrzałych? Potwierdzone badaniami działanie na skórę mają kolagen do picia, kwasy omega-3, witaminę D, koenzym Q10, cynk oraz inne niewymienione wcześniej antyoksydanty, czyli m.in. najmocniejsza astaksantyna, ale także ekstrakt z zielonej herbaty, kurkumina, selen, witamina E. Oprócz tego w dojrzałym wieku warto rozważyć suplementację witaminą C, która wpływa na tworzenie nowego kolagenu. Co prawda, łatwo jest przyswoić ją z diety, ale badania pokazują, że już od około 50-60 roku życia średnie stężenie witaminy C w osoczu są istotnie niższe niż u osób 20-30-letnich. Jeśli chcesz poszerzyć swoją wiedzę o suplementach na wygląd oraz dowiedzieć się, jakie dawki działają na skórę, to zajrzyj później do tego filmu, gdzie dokładnie opowiadam o każdym z wymienionych tutaj suplementów. Przechodzimy do najważniejszej części filmu, na którą wszyscy czekaliście, czyli jakie zabiegi warto, a jakich nie warto robić po 50. Pora omówić medycynę estetyczną, czyli całą gamę zabiegów profesjonalnych, które mogą pomóc cofnąć oznaki starzenia. Po 50 jest możliwości mnóstwo. Trzeba jednak wybierać mądrze.
Nie każdy zabieg będzie tak samo skuteczny jak u 30-latki i łatwo się nadziać. A teraz pora na konkrety. Jakie zabiegi polecam? Zdecydowanie warto zainteresować się mocnymi stymulatorami tkankowymi. To preparaty, które mają zmusić skórę do naturalnej produkcji kolagenu. Często pytacie w komentarzach, czy stymulatory tkankowe mają sens u 50-latki lub 60-latki. Odpowiadam: tak. Skóra tak samo dobrze reaguje na stymulację kolagenu w każdym wieku, ale do tego jest kilka warunków. Po pierwsze, warto sięgać po mocne stymulatory tkankowe, takie jak kwas polimlekowy, hydroksyapatyt wapnia czy polikaprolakton. Słabe też będą działać, ale w skórze z licznymi zmianami mogą nie dać widocznego efektu. Po drugie, jeden zabieg może nie wystarczyć. Efekty stymulacji nawet tymi mocnymi preparatami mają swoje ograniczenia i nawet te mocne preparaty nie są gwarancją metamorfozy po jednym zabiegu. Dlatego tym samym nie trzeba się obawiać, że byłyby za mocne. Po trzecie, stymulatory tkankowe nie są zamiennikiem do wypełniaczy z kwasem hialuronowym, o których teraz opowiem. Czy warto robić wypełniacze po 50? Jak najbardziej. Choć wiele osób ma obawy, czy nie będę wyglądać sztucznie, czy nie będę po zabiegu napompowana. Kluczem jest dobre zaplanowanie zabiegów i ich wykonanie w świadomy sposób. Kwas hialuronowy to substancja naturalnie występująca w skórze, więc jest dobrze tolerowany. Daje natychmiastowy efekt wypełnienia i uniesienia tkanek. U osób 50+ stosuje się go na wiele obszarów w zależności od potrzeb pacjenta, czyli na przykład skronie, czoło, policzki, dolinę łez, bruzdy nosowo-wargowe, linie marionetki, usta, żuchwę czy brodę. U świadomego operatora możliwości jest naprawdę dużo. Wolumetria dotyczy praktycznie całej twarzy i może realnie pomóc bez sztucznego wyglądu. Dlatego mój przekaz dla osób dojrzałych jest taki, żeby nie obawiać się wypełniacza z kwasem hialuronowym, bo właśnie dla Was zostały one stworzone. Alternatywą do kwasu hialuronowego, czyli preparatu wytworzonego w laboratorium, jest przeszczep własnego tłuszczu z innego miejsca na ciele, aby uzupełnić ubytki w tkankach na twarzy. Czy to lepszy zabieg? Nie. Sprawiedliwa odpowiedź jest taka, że to inny zabieg o innym zestawie wad i zalet i teoretycznie podobnych efektach. Porównanie obu z nich znajdziesz w tym filmie. Przy okazji, pamiętaj także, że fibryna bogatopłytkowa to nie jest wypełniacz. To popularny i często powielany mit w branży beauty, ale o tym jeszcze opowiem, dlatego oglądaj do końca. A co z toksyną botulinową, czyli popularnym botoksem? Warto czy nie warto w wieku dojrzałym? Czy po 50 ma sens? Odpowiedź brzmi: to zależy. Zmarszczki mimiczne w tym wieku często są już utrwalone, widoczne nawet w spoczynku. Botoks rozluźnia mięśnie, więc zatrzymuje ich pogłębianie i spłyca istniejące bruzdy, choć całkiem ich nie wymaże.
Efekt? Twarz wygląda na bardziej wypoczętą i zrelaksowaną. Ale uwaga! W dojrzałym wieku trzeba działać ostrożnie. Często pojawiają się nadmiary skóry i obrzęki, więc źle dobrana dawka i miejsce podania może pogorszyć wygląd. Przykład? U 60-latek mięsień czołowy unosi opadające brwi w ramach kompensacji. Jeśli potraktujemy go botoksem za mocno, brwi i powieki pójdą w dół. Są jednak miejsca, gdzie botoks działa jak złoto. Jedno z nich to DAO, mięsień obniżający kąciki ust oraz ogólnie grupa obniżaczy. U wielu pacjentek widzimy opadanie, ciągnięcie ust w dół, dając smutny wyraz twarzy. Rozluźnienie tych mięśni toksyną od razu poprawia wygląd i podnosi kąciki ust. Największy plus? Botoks działa prewencyjnie. Nawet w wieku 60 lat warto go stosować, bo przed Tobą jeszcze 20, 30 i więcej lat, w których możesz spowolnić pogłębianie zmarszczek, a także zadziałać na harmonię i balans mięśni twarzy. Dla toksyny botulinowej nie ma górnej granicy wieku. A teraz zabieg, który zawsze wzbudza najwięcej kontrowersji. Nici liftingujące. Nici liftingujące są reklamowane jako lifting bez skalpela. Wprowadza się pod skórę rozpuszczalne nici z haczykami, które podciągają opadające tkanki i robią lifting, ale bez operacji. A jaka jest prawda? Nici mogą być wartością dodaną, ale w ściśle określonych sytuacjach. Powiedzmy to jasno, nici dają efekt uniesienia trwający ograniczony czas. Co ważne, pacjent do zabiegu musi być też odpowiednio dobrany, żeby mógł się z tego efektu cieszyć jak najdłużej i żeby nie miał widocznych komplikacji. Ale to i tak nie jest efekt porównywalny z liftingiem chirurgicznym. Jeśli ktoś oczekuje spektakularnego podniesienia obwisłej skóry, to nici raczej zawiodą. Natomiast u osób z niewielkim lub umiarkowanym opadaniem, które na przykład nie chcą jeszcze operacji, nici mogą delikatnie poprawić kontur żuchwy, unieść brwi, policzki. Trzeba jednak mieć do nich precyzyjne wskazania. Skóra nie może być za gruba, za ciężka, bo nici ulegną jej ciężarowi i nie spełnią swojego zadania. Nie powinna być też zbyt cienka i papierowa, bo nici mogą prześwitywać i powodować komplikacje. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o niciach, to zapisz sobie ten film na później, a my teraz przechodzimy do świetnych zabiegów dla dojrzałych cer, a co więcej, bez żadnych igieł. Chodzi o zabiegi laserowe. Lasery to potężne narzędzie odmładzania skóry. Po 50 jak najbardziej korzystajmy z laserów, tylko odpowiednio dobranych. Co może laser w wieku dojrzałym? Może wygładzić zmarszczki, poprawić teksturę skóry, usunąć plamy posłoneczne, zamknąć naczynka, rozjaśnić i wyrównać koloryt cery i ujędrnić w pewnym stopniu skórę. Brzmi super i faktycznie dobrze wykonany zabieg laserowy potrafi zdjąć z twarzy parę ładnych lat. Ale, zawsze jest jakieś ale, w dojrzałej skórze lasery mają pewne ograniczenia. Przede wszystkim nie zastąpią chirurgii tam, gdzie trzeba usunąć nadmiar skóry. Myśląc o laserach, w szczególności rozważałabym je na inne oznaki starzenia niż obwisła skóra. Przede wszystkim można pomyśleć o zlikwidowaniu przebarwień i naczynek, które ma prawie każda dojrzała twarz. Lasery są także świetne na okolice oczu, gdzie skóra jest cienka i wymaga szczególnej troski. Czy są jakieś lasery, których nie polecam po 50?
Raczej chodzi o to, że zbyt delikatne zabiegi mogą być niesatysfakcjonujące. I jeśli ktoś z zabiegiem laserowym obiecuje Ci efekt taki jak u chirurga, to wiedz, że nie ma na to szans. No właśnie, a co z tą chirurgią plastyczną? To hit czy kit? Temat chirurgii plastycznej jest często zamiatany pod dywan, bo pacjenci boją się operacji. W wielu przypadkach to zrozumiałe i trzeba to uszanować. Sama też bym wolała uniknąć skalpela, jeśli są inne opcje. Ale uczciwie trzeba powiedzieć, chirurgiczny lifting twarzy to jedyna metoda dająca znaczącą poprawę przy dużych oznakach starzenia. Ujmę to jeszcze inaczej. W marketingu branży beauty będziesz wkoło słyszeć o nieinwazyjnych metodach, które miałyby zastąpić lifting chirurgiczny. Czyli rzekomo są przyjemniejsze, tańsze i dają tak samo dobre efekty. Nie daj się na to nabrać. Jeśli masz opadanie skóry na dole twarzy, luźną szyję, z indyczym podbródkiem, bardzo obwisłe policzki z chomikami, to żaden krem, żaden laser, żadne nici czy stymulatory nie przywrócą wyraźnie młodszego wyglądu tak, jak zrobi to lifting chirurgiczny. Na czym polega lifting? Chirurg robi nacięcia w okolicy uszu, schowane są to często w fałdach i we włosach i preparuje skórę. Unosi ją i co kluczowe, również napina warstwę podskórną zwaną SMAS, czyli powięź mięśniową. Nadmiar skóry chirurg po prostu odcina, a później zszywa całość w nowym położeniu. Brzmi drastycznie, ale nowoczesne techniki są bardzo dopracowane. Efekt nie jest jak pociągnięta maska, tylko naturalne odmłodzenie, bo chirurg zmienia wektor opadania tkanek. Zwiotczałe tkanki środkowej twarzy są przemieszczone z powrotem wyżej. W dobrym liftingu twarz wygląda jak ty, tylko wypoczęta, bez chomików i z gładką linią żuchwy. Czy warto to rozważyć po 50? Jak najbardziej, szczególnie jeśli skóra i tkanki są bardzo obwisłe. Czasem pacjentki męczą się latami z nićmi, wypełniaczami, wydają mnóstwo pieniędzy, a dalej są niezadowolone z rezultatów. Lifting rozwiązuje to za jednym zamachem. Efekt jest najbardziej kompleksowy i długotrwały ze wszystkich zabiegów. Potrafi odjąć 10-15 lat wizualnie, a efekt utrzymuje się nawet dekadę. Oczywiście twarz dalej się starzeje, ale zawsze będzie młodsza niż byłaby bez operacji. Można też powtórzyć liftingi po tych 10-15 latach, jeśli zajdzie potrzeba. A co ważne, po zabiegu chirurgicznym możemy, a nawet warto to robić, cały czas dbać o wygląd w ten mniej inwazyjny sposób, korzystając z medycyny estetycznej dla podtrzymania i wydłużenia efektów liftingu. Dodam jeszcze, że szczególną sekcją zabiegów chirurgicznych jest lifting powiek, czyli plastyka powiek. Opadające powieki to coś, co jest praktycznie gwarantowane w dojrzałym wieku u każdego z nas. Dają one zmęczony wygląd, odbierają lat, a także obniżają komfort życia, bo nadmiar skóry powiek dosłownie przysłania widzenie. W marketingu branży beauty istnieje wiele alternatyw do chirurgicznej plastyki powiek i wszystkie ogłaszają się, że są równie dobre. Jednak z całą pewnością mówię, że nie ma ani jednej rozsądnej alternatywy na ten problem niż wycięcie nadmiaru skóry powiek. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej w tym temacie, to zajrzyj do tego filmu. Po tym, co powiedziałam do tej pory, wydawać by się mogło, że wszystkie zabiegi są dobre dla osób dojrzałych. Tak zdecydowanie nie jest, bo tych niepolecanych zabiegów jest więcej niż polecanych. Wymienię teraz całą listę rozczarowań, żebyś Ty nie musiała sprawdzać tego na własnej skórze. Po pierwsze, drogeryjne cud kremy przeciwzmarszczkowe i liftingujące. Niestety, większość kremów reklamowanych jako odmładzające 60+ nie jest w stanie znacząco poprawić zaawansowanych oznak starzenia. Mówiąc wprost, jeśli liczysz na efekt zabiegu z kremu w słoiczku, to będziesz rozczarowana. Po drugie, osocze bogatopłytkowe lub fibryna jako główny zabieg odmładzający. Mimo entuzjastycznych opisów, rzetelne badania kliniczne nie potwierdzają dużej poprawy wyglądu skóry dojrzałej po samym osoczu. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że w starszej skórze jest mniej komórek zdolnych do odpowiedzi na czynniki wzrostu z PRP, a same te czynniki mogą nie wystarczyć, by zainicjować odpowiednio mocną przebudowę. Mimo tego osocze może być godnym rozważania zabiegiem w wieku dojrzałym, ale wtedy, gdy nie jest jedynym i z pewnością nie takim, który miałby rozwiązać wszystkie problemy skórne lub dać efekt liftingu. Po trzecie, urządzenia domowe obiecujące efekty jak w gabinecie kosmetologicznym. Na rynku pełno jest gadżetów, domowe radiofrekwencje, ultradźwięki, mezoterapia bezigłowa, ostatnio nawet mini HIFU do użytku domowego. Producenci kuszą. Teraz sama zrobisz zabieg zamiast płacić w klinice. Niestety, prawda jest taka, że te urządzenia mają o wiele niższą moc niż ich profesjonalne odpowiedniki, więc i efekty są zazwyczaj znikome. Po czwarte, plazma i lasery obkurczające na opadające powieki. O tym już sporo powiedziałam, ale podkreślam jeszcze raz, że nie są to alternatywy do liftingu powiek i najczęściej z mojego doświadczenia nie dadzą takiego efektu, jakiego oczekuje pacjent. Odradzam także karboksyterapię na cienie pod oczami. Po piąte, unikaj preparatów do iniekcji, które mają słabe działanie. Szkoda kasy na to, aby wybierać bardzo delikatne stymulatory tkankowe czy mezoterapię igłową lub mikroigłową, jeśli Twoim oczekiwaniem jest znacząca zmiana w lustrze. Dla podtrzymania nawilżenia skóry i w precyzyjnych zaleceniach to jest jak najbardziej ok, żeby takie zabiegi wykonywać, ale jeśli miałabyś je wykonać wbrew wskazaniom, bo na przykład obawiasz się mocnych stymulatorów tkankowych, to nie ma to sensu, bo się zawiedziesz. Bardzo uważałabym także na zabiegi typu radiofrekwencja mikroigłowa oraz HIFU. To mogą być pomocne i warte wykonania zabiegi, ale wskazania muszą być bardzo precyzyjne i nie możemy pozwolić sobie, aby tymi zabiegami doszło do utraty bardzo cennej w tym wieku tkanki podskórnej. Opowiadam o tym szczegółowo w tym filmie, zapisz go na później. Jeśli są jakieś zabiegi, których tutaj nie wymieniłam, bo nie sposób jest wszystkie wymienić, to piszcie w komentarzach i pytajcie, bo ktoś inny może miał ten zabieg i podzieli się swoimi doświadczeniami w odpowiedzi. A ja zanim przejdziemy do podsumowania, chcę powiedzieć o najważniejszej rzeczy odnośnie dbania o skórę. Wiecie, co jest ważniejsze niż wszystkie zabiegi, kosmetyki czy suplementy razem wzięte, które dzisiaj wymieniłam? Styl życia. Kochani, styl życia jest niezwykle ważny w wieku dojrzałym dla dbania o cerę dojrzałą. Powiem nawet, że jest ważniejszy niż kiedykolwiek, bo konsekwencje nieprzespanej nocy, złej diety czy brak ruchu zobaczysz znacznie szybciej i dotkliwiej niż 20 lat temu. Stan Twojej skóry obecnie, jakikolwiek by nie był, to wypadkowa wieku, genów, ale także wyborów, które podejmowałaś na co dzień przez całe swoje życie. I te wybory nadal mają znaczenie, I wpływają nie tylko na to, jak skóra wygląda teraz, ale jak będzie wyglądać u Ciebie za 10, 20 czy 30 lat. Nawet jeśli Twój styl życia pozostawiał w przeszłości wiele do życzenia, a każdy ma przecież inną drogę życiową, to być może teraz nareszcie jesteś w tym momencie w swoim życiu, że możesz zadbać o siebie jak należy. Dlatego zachęcam Cię, żeby poświęcić swoją uwagę nie tylko zabiegom. Zadbaj o dietę, aktywność fizyczną, dobrą jakość snu, zdrową relację ze stresem i wszystko to, na co być może w poprzednich dekadach życia nie było czasu lub uwagi. Na koniec pamiętaj, piękno nie zna metryki. Możesz mieć 60 czy 70 lat i wyglądać wspaniale, promiennie, elegancko, z klasą. Celem nie jest udawanie 30-latki, tylko bycie taką wersją siebie, aby być szczęśliwą, gdy o sobie myślisz albo patrzysz w lustro. Dzięki nowoczesnej wiedzy możemy spowolnić procesy starzenia i poprawić pewne rzeczy, które nam przeszkadzają, zachowując jednocześnie naturalność. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak prowadzić prawdziwie zdrowy styl życia, to koniecznie zajrzyj do tego filmu, którego miniatura wyświetla się teraz na ekranie. Opowiadam w nim, co naprawdę ma znaczenie dla długiego i zdrowego życia, dlaczego superfoods to ściema i jak sprawić, żeby stres nas nie postarzał. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki!